A wejście do cmentarza jest centralnie.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni
Zaczynamy naszą akcję coroczną w temacie sprzątania i opieki nad cmentarzami pierwszej wojny światowej. E, zaczęliśmy w tym roku od okręgu bocheńskiego.
Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kół,
Jesteśmy na pierwszym cmentarzu trzysta trzydzieści trzy. E, ogólnie cmenta-, założenie bloku cmentarnego od tysiąc dziewięćset piętnastego roku e, i już przez dwanaście lat opiekujemy się cmentarzami.
siwej tylko w polu biały krzyż,
E, a przedstawicielami dzisiaj są pierwsza brygada, Grupa Rekonstrukcji Historycznej pierwszej Brygady Legionów Polskich i trzynastego Galicyjskiego Pułku Piechoty Krakowskiej Dzieci. Plus minus pięćdziesiąt siedem.
jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad
Tutaj masz grekokatolików, czyli calacy. Tu są Austriacy.
wraca
I tak wygląda właśnie akcja sprzątania cmentarza.
dziś pamięć o tych, których nie ma.
Jak nie przyjedziesz, to
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma, bo nie wszyscy
Wszystkich czterystu cmentarzy macie pochowanych prawie dwanaście i pół miliona ludzi. Ale jeszcze dochodzą do tego inne cmentarze, które się nie zmieściły w tej tak zwanej czterysetce, czyli na przykład czterysta pięć, czterysta siedem i tak dalej.
w szczerym polu biały krzyż,
Dlaczego to tak wygląda? Do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy jeszcze Austriacy funkcjonowali do listopada, póki my nie odzyskujemy niepodległości, prace trwają nad tworzeniem takich obiektów.
w szczerym polu biały krzyż.
Pułku Piechoty, czyli I R Infanterie Regiment, to są Wadowice. Sam cesarz Franciszek Józef powiedział w, po szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego, czyli po wybuchu pierwszej wojny światowej, że może wojny nie wygra, ale będzie miał najładniejszą armię na świecie. Także już
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły.
Ludowa.
Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już,
Woreczki małe trzymasz.
Tak.
kto pod nim śpi.
Woreczki małe trzymasz.
Tak.
To co duże ja.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szliby walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim
Tylko to są Słowaki i Czesi.
Batalion.
śpi.
Taki batalion. Według mnie.
W szczerym polu biały
Informacja.
W boju pod Łowczówkiem poległo stu dwudziestu ośmiu legionistów, a trzystu czterdziestu dwóch zostało rannych.
krzyż nie pamięta już,
Największa bitwa
kto
Była to największa
Bardzo lekką bronią
pod
bitwa.
były.
nim śpi.
Naprawdę.
I najgorsze, co tutaj było dla Polaków, przede wszystkim służących w legionach i nie tylko w legionach, bo i w armii carskiej. O, pod zaborem e, carskim, czyli rosyjskim, też Polacy musieli służyć, bo byli siłą wcieleni do wojska. E, I tutaj pod Łowczówkiem dwudziestego czwartego grudnia w Wigilię było zawieszenie broni na sześć godzin.
Wszystkim pomógł
Z polskich okopów pada pierwsza zwrotka Bóg się rodzi. Jest chwila ciszy i z rosyjskich okopów pada druga zwrotka Bóg się rodzi, też po polsku. Wychodzą z okopów, łamią się sucharami, chlebem, to co zastępowało nasz wigilijny opłatek. No i w tym momencie jeden z legionistów poznaje swojego ojca, który jest w rosyjskim mundurze. Znowu brat poznaje brata i tak dalej, i tak dalej.
W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
E, koniec tych życzeń był taki, żebyśmy się raczej nie spotkali w walce na bagnety. Dlaczego? No bo wtedy musisz podejść do